Siemanko ponownie w kolejnym filmiku. Dzisiaj kolejna przesyłka. Przesyłka od Kokos i SZEJMUS. Mają pewnie swój kanał na YouTube. Pewnie świeży kanał, oglądałem tam kilka filmików. Wpadajcie na ten kanał oczywiście. Polecam. Kokos i SZEJMUS. I pozwolę sobie otworzyć przesyłkę poza kanałem, żeby nie było widać danych. O, i tutaj mamy pięknie zapakowaną wymiankę. Mamy tutaj gratisy i pieniądze. Tak, tak, tutaj są pieniądze za mm, saszetki oraz chyba za double, nordycki Double Trouble z Champions League, z tego co kojarzę. Otworzymy sobie pierw gratisy. Gratisy. Uhuhu, co my tutaj mamy? Messi Collections. Pierwszy raz widzę te karty na żywo. Messi tutaj. U, pierwsza komunia. No fajnie, fajnie. Ciekawostka. Ciekawostka dla mnie. Ciekawe, czy otwieraliście te saszetki, czy skąd macie te karty? Dajcie znać. Messi tutaj z Maradoną. No świetnie. Świetnie. Ło. Stoi, stoi, stoi. Następne karty. Messi Collection trzydzieści siedem. Card Collection. No, ekstra. I tutaj mamy coś dwa tysiące piętnaście top. Co to jest? Co to jest? Metal Cards. Uuu, Giovanni. Uhuhu. sześćset trzydzieści cztery. Tutaj mamy jakieś pytanie. No to może być coś naprawdę. Hmm. No tutaj, tutaj naprawdę mnie zaskakujesz tymi kartami. Skąd masz takie karty? Hmm, hmm, hmm. I tutaj tak. One to Watch Altidore z, ze Stanów Zjednoczonych, World Cup dwa tysiące czternaście, Julio Cesar. Yy, Tutaj również mamy Jordi Alba, Barcelona trzydzieści siedem karta. Co to są za karty? Co to są? Mega Cracks prawdopodobnie dwa tysiące piętnaście. Kurczę, no. I tutaj Lopez, Lopez Silva, Mega Cracks dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. No, co tutaj przykryć? Co tutaj przykryć? O, może tutaj.
Mamy również tutaj Defensive Rock Campagnaro. I mamy tutaj mm, Fans Favorite Bes Beasley, tak, Stany Zjednoczone. O. Mamy tutaj również logo mm, Karlsruhe, Karlsruhe. <laughs> Boże, język mi się plącze. BUNDESLIGA czternaście piętnaście i logo Herthy. Nie wiem, czy mam, muszę sprawdzić, ale prawdopodobnie to w gratisach to, to mam te karty. Już tam mało mi brakuje tych kart. Ulubieniec fanów Steblecki i mistrz obrony Grodzicki. Tak. Bazówka BUNDESLIGA Huntelaar oraz Boateng. I tutaj kolejna ciekawostka. Marcelino Garcia. Kolejny plus. Plus Entrenador. Nie wiem, nie wiem, nie znam się. I Victor Ruiz na jakiejś karcie bazowej. O. I przechodzimy do naszej wymianki. Wymianki. Wymianka tutaj jest z Bundesligi czternaście piętnaście. Uzupełnisz moje braki. Piękna karta Klub osiemset Philipp Lahm, ale prawdopodobnie Ci odeślę tą kartę, bo wiem, że to jest Twoja jedyna karta. Nie miałeś tej karty na powtórce, a ja w międzyczasie sobie trafiłem mm, kartę otwierając saszetki, więc prawdopodobnie Ci ją odeślę, ale tej limitki to już nie limitka, bardzo fajna. Trapp, Kevin Trapp, poszukuje limitek z tej edycji. Jeżeli ktoś coś ma, to dajcie znać, piszcie. Chętnie się wymienię. Mamy tutaj moje braki. Może coś mi już tam w międzyczasie doszło, ale to nic się nie stało. Mamy tutaj stadion. Mamy tutaj stadion. Mamy tutaj bazówkę Szalkę, Groteska. Super. I to, to jest moje brakujące logo na pewno. Kaiserslautern czterysta osiemnaście. Super. Brakujący kapitan Trapp. O, mamy tutaj dwóch bramkarzy tych samych. To jest na karcie przezroczystej. Bazówka Diaz, bazówka Traore, również moje braki. Marcelo oraz Albornoz. Nie wiem, jak się czyta dokładnie.
I mamy tutaj Obraniaka, który na pewno mi brakuje. I Luis Gustavo Wolfsburg Star Spieler. Super, dzięki Ci za tą wymianę. Postaram się jak najszybciej wysłać przesyłkę. A teraz dziękuję, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.